Kochani, ten koszyczek to jest zupełnie za mały na ogórki. Wydaje mi się, że będziemy mieli słoik i masę ogórków małosolnych. To jest nasz pierwszy zbiór. Zobaczcie, ile tego jest. I chcę Wam w tym filmie pokazać właściwie no, kilkuletnie doświadczenie w, robienia, w robieniu ogórków. I za chwilę idziemy robić ogórki i chcę się z Wami podzielić moim doświadczeniem z kilkuletniego kiszenia ogórków. Zapraszam.
Teraz dzisiaj jest dwudziestego piątego czerwca i to są pierwsze ogórki. Pokaż tam jeszcze, je, bo, ale jeszcze są, tak?
Proszę bardzo. No, no jeszcze są, jeszcze zbieramy.
No, no właśnie.
<laughs> I to zobaczcie, naprawdę okazałe ogóreczki.
Pokaż, pokaż, bo ja nie zdążyłam. Mhm.
A niektóre są takie byki.
A właśnie, pokaż tego, tego, którego miałeś poprzednio, bo on jest taki na końcu jasno wybarwiony i to jest właśnie to miejsce, którym ogórek dotyka do gleby, bo one tutaj były wciśnięte w ściółkę, nie? I mówiliśmy o tym, że jak ogórki leżą na ziemi, to one właśnie, czy uprawiane są poziomo, to one mogą być takie wybarwione, kiedy nie mają kontaktu ze słońcem, tylko przylegają do ziemi. No tutaj akurat one były bardzo nisko, nie?
Możliwe, ja natomiast słyszałem, że te ogórki całe zielone to nie są takie naturalne ogórki. I zawsze pamiętam, jak kupowałem jeszcze ogórki do kiszenia, to szukałem ogórków właśnie w takich kolorach.
Mhm. Tak. Mhm.
Zbieramy dalej.
Tak. Ogórki pną się do góry. Zapowiada się naprawdę bardzo, bardzo obfity zbiór. Nie wiem, czy już mówiłam, że to są nasze pierwsze ogórki i pierwsze ogórki w tym miejscu. Mówiłam to już?
Nie.
No właśnie, więc to jest tym bardziej podniosła chwila. No i zobaczymy, jak będzie to smakować. <laughs> Piękny. Krzyś zbiera zawsze ogórki, bo to jest jego domena. Ogórki i kapusta. Ja tego nie ruszam. No, mogę nieraz pomóc, jeżeli poprosisz, ale generalnie to jest Krzysia zadanie.
I jeszcze jedno miejsce, trudno dostępne.
Tam lepiej może byłoby rękę włożyć.
Może tak. Ale też są ogóreczki. Ojejku, jakie duże.
No właśnie, pokaż. <laughs> Takich dużych to my nie wkładamy do słoika. Może mizerię zrobię, jeżeli będzie więcej, tak na małosolne.
Nie, będą na mało solne. Tak.
No jestem ciekawa, który wybierzesz przepis.
O jest.
Przepis sprawdzony i bardzo dobry.
No, pięknie.
Ale to cieszy.
Idziemy.
Idziemy robić. Pierwszy słoik ogórków. Naszych ogórków. Okazało się, że tych ogórków jest więcej niż przewidywaliśmy, więc z reszty ogórków zrobię ogórki małosolne, które ja uwielbiam osobiście. Co jest ciekawe? Ciekawe jest to, że równo rok temu, ponieważ Facebook dał mi takie przypomnienie, równo rok temu robiłem również pierwszy słoik ogórków. Co potrzebujemy do ogórków małosolnych? Tutaj na to wiaderko powinno wystarczyć dwa litry wody. Na każdy litr wody półtorej łyżki soli. Nie dajemy cukru, bo normalnie do słoików na zimę dodaję łyżeczkę cukru. Więc zaczynamy najpierw od ogórków na zimę. A ile zostanie, to resztę zrobimy ogórki małosolne. Dobrze, co potrzebujemy? Przyprawy, ziele angielskie, gorczyca, liść laurowy.
Otwórz.
I dzięki, dzięki temu, że mamy wszystko popisane, nie trzeba szukać tych przypraw, to dzięki superbutelkom kropka p l.
No właśnie. Superbutelką kropka p l.
Tak. Mam nadzieję, że pamiętam, jak się robi ogórki. Najpierw wrzucam trochę yy, chrzanu, trochę czosnku i według e, przepisu mojego ojca, który mówił zawsze, że dużo chrzanu, dużo czosnku, no i żeby starczyło miejsca na jakieś ogórki.
Chrzanu.
Więc według tego przepisu tak robię i powiem Wam szczerze, że zawsze ogórki wychodzą pyszne. Natomiast po moich doświadczeniach i różnych próbach zmieniania tego przepisu, wracam do poprzedniej wersji, czyli zalewam ogórki wodą przegotowaną gorącą. Dlaczego? Ponieważ w tamtym roku zrobiłem e, liść laurowy. Nie wszyscy dodają liść laurowy do ogórków kiszonych, ponieważ daje się go do konserwowych głównie, ale ja daję i liść laurowy, e, ziele angielskie i gorczycę, ponieważ ten smak jest taki bardzo wyrazisty, fajny. I wcale nie czuć, że to są ogórki konserwowe na przykład.
Co zmieniłem? W tamtym roku zalewałem ogórki wodą zimną. I słuchajcie, te ogórki wyszły smaczne. Rzeczywiście wyszły smaczne. Niestety jeden ogórek wyszedł bardzo dobry, czyli te ogórki były twarde, a drugi słoik obok potrafił być z ogórkami miękkimi. A to tego miejsca nie było, gdy zalewałem gorącą, gotującą wodą. Odwraca, odwracam te słoiki i one się zamykają i wtedy... I, i po dwóch latach, mam z dwóch albo trzech lat nawet jeszcze ogórki i te, które zalewałem gorącą wodą, są genialne. Natomiast te, owszem, smaczne, ale niekoniecznie, niekoniecznie twarde, tak jakbyśmy chcieli.
Dupki obcinasz?
I teraz tak, z własnych ogórków dupków nie obcinam.
No właśnie, to...
Dupki się obcina, żeby na przykład na mało solne, żeby szybciej się podkisiły, ale z własnych ogórków nie obcinam. Więc dużo chrzanu, dużo kopru, liść laurowy, nie za dużo, dwa, trzy listki, nieduże, odrobina gorczycy i ziele angielskie. I teraz ciasno te ogóreczki wciskamy do słoika.
Czyli u was w domu twój tato robił ogórki, tak?
Zawsze, zawsze.
A wiesz co, daj spróbować, bo my żeśmy nawet nie spróbowali.
A proszę Cię bardzo.
Takiego mniejszego.
O, ten będzie super. Proszę. Zapakowany prawie cały słoik. Jeszcze dodaję chrzanu. Jeszcze dodaję czosnku.
I kopru też?
I kopru też. I jeszcze oprócz tego, ponieważ nie mamy, <clears throat> nie mamy w ogrodzie wiśni, nie mamy dębu, ale mamy orzech włoski.
Mhm.
Orzech włoski, więc na sam wierzch daję liść orzecha włoskiego.
Orzech włoski nie cieszy się taką popularnością, jeśli chodzi o przydatność w ogrodzie, ale tutaj okazuje się, że jest świetnym dodatkiem do ogórków kiszonych właśnie.
I teraz zalewamy wodą. Na jeden litr wody, powtórzę, półtorej łyżki soli plus łyżeczka cukru, jeśli chodzi o ogórki na zimę. Ok, woda zagotowana. I teraz zalejemy ogóreczki.
Po szyjkę.
Po szyjkę. Co jest ważne, przed zamknięciem trzeba wytrzeć. Budzik się włączył. Tak. I zakręcamy. A. I do góry dnem. I ten ogórek jest na zimę.
I tutaj będzie można później przykleić już karteczkę z napisem pierwszy słoik dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, dwudziestego szóstego czerwca.
Tak. Tak jest. Teraz na szybko ogóreczki małosolne z tego, co zostało. Dużo chrzanu, na dół damy liść, czosnek, koper.
Koper jeszcze z zeszłego roku, z wrocławskiej działki.
Koper z zeszłego roku, tak. Jeszcze, jeszcze tego kopru, kochanie.
Do tej pory w takich wiaderkach nie robiliśmy ogórków, ale jak widzimy tutaj gospodarze sprzedają właśnie swoje własne ogóreczki na, małosolne w takich wiaderkach.
Tak, ziele angielskie, gorczyca, nie za dużo, dwa, trzy liście laurowe. I dodatek nadzwyczajny. Chciałem dać również do tego słoika na zimę, ale Małgosia mówi, nie dawaj. Ale chyba będę dawał.
Znaczy do niektórych tak.
Czyli, czyli papryczka chili.
Siberian House Chili bardzo ostra.
Tak, ta jest troszeczkę coś tutaj ciemna. Ta jest dobra. Tak. I ogóreczki. Chyba będzie pełne wiaderko.
Będzie?
No.
A ciekawe, skąd twój tato miał tę recepturę na ogórki, wiesz? Czy tam na przykład jego mama tak robiła? Skąd on się tak nauczył? Czy nie wiesz tego?
Myślę, że z domu, tak. Myślę, że oni tak robili po prostu ogórki. Dużo dawali tego wkładu. Nie, no pełnego nie będzie, ale to nie szkodzi.
Nie musi być pełen.
I one jutro już będą dobre. Jeżeli ogórki leżą, nie są prosto z krzaka, to dobrze jest je pomoczyć w wodzie, zanim zacznie się robić. A jeżeli tak, i one były moczone chwilę.
Bo my żeśmy zerwali je wczoraj wieczorem. Rano je zamoczyłam o piątej. Pięć godzin, sześć.
No.
Natomiast to obcinanie tak zwanych dupek, wydaje mi się, że dla ogórków na zimę może ma sens. Może dzięki temu te ogórki są twarde. Aczkolwiek właśnie tak jak w tamtym roku, niby obciąłem te dupki, a jednak ogórki były miękkie. O.
Może to jest spowodowane tym, że nieraz te końcówki są gorzkie.
Możliwe.
Ale prawdę powiedziawszy, my nie sprawdzamy nigdy, czy ogórki są gorzkie, czy nie, a kiszone są po prostu kiszonymi.
A kiszone są później dobre. Tak. I gotowe. Ach. I te ogóreczki małosolne już będą jutro dobre. Ja takie lubię. Małgosia woli kilkudniowe.
Prawdę powiedziawszy, dla Krzysia to po załadowaniu ogórków one już są dobre.
To, pra- to prawda.
Ja, ja wolę takie kilkudniowe.
To prawda. Także ten przepis absolutnie Wam polecam. Sprawdzony. Wcześniej kilka lat robiłem właśnie w ten sposób. W tamtym roku też,
A wiesz co, przypomniało mi się, że oprócz tego, że zalewałeś zimną wodą, to dodawałeś jeszcze jakieś składniki. Nie wiem, czy pamiętasz jakie takie, których nie dodawałeś.
no to właśnie chodzi o to. O ziele angielskie, gorczycę i liść laurowy. Tego wcześniej nie dawałem.
Aha, aha.
Tak. I też była taka sytuacja, że otworzyłem taki świeży słoik i tak mi trochę zajechało ogórkiem konserwowym. I mówię, nie, to już nie daję.
Mhm.
Później nie dałem do iluś słoików tych przypraw. Następnie otworzyłem właśnie z, tym, z tymi przyprawami po jakimś czasie, jak już te ogórki mocno się ukisiły, otworzyłem, no i po prostu i od tamtej pory już daję. Także serdecznie Wam polecam.
Smacznego.
Na pewno będą super.
W każdym kącie, w każdej chwili mogę znaleźć klucz do drzwi. Kot w komórce, spryt w jaszczurce, w tym istota okej tkwi. Dokąd zmierzam, po co żyję? Tu odpowiedź prostą mam. Sens istnienia dziś odkryję. Świat jest światłem, które mam.
Jest okej, jest okej, świat się cieszy z pracy mej. I'm okay, I'm okay, world is happy in this way. Come and stay, join my way. Ciesz się ze mną, baw i śmiej. Make okay, walk this way. Miej swą korzyść z pracy mej. To, co widzę, to, co czuję, tworzy mój konkretny byt. I w tym bycie się znajduję. Zmierzam wprost na szczęścia szczyt. Tak wygląda ludzkie życie. Jesteś okej, jeśli chcesz. Żyjesz w dole lub na szczycie. W każdej chwili i w tej też. Jest okej, jest okej. Świat się cieszy z pracy mej. I'm okay, I'm okay. World is happy in this way. Come and stay, join my way. Ciesz się ze mną, baw i śmiej. Make okay, walk this way. Miej swą korzyść z pracy mej. Jest okej, jest okej. Świat się cieszy z pracy mej. I'm okay, I'm okay. World is happy in this way. Come on, stay, join my way. Ciesz się ze mną, baw i śmiej. Make okay, walk this way. Miej swą korzyść z pracy mej.